Stary dziad powraca. Ciąg dalszy sympozjum, bo filozof w dresach pisze do nas długi, obszerny komentarz z pytaniem o kardio, o to, jak dbamy, czy jakie jest moje podejście do dbania o układu krwionośnego. I tam oczywiście w tym komentarzu, którego tutaj wyświetlamy, widzicie, jest bardzo wielu wątków, więc spróbujemy odnieść się do każdego z nich, ale może tak na wstępie to należy moim zdaniem tutaj spojrzeć szerszym oglądem na tę kwestię, mianowicie z punktu widzenia, nazwijmy to, biologii. Bo w biologii jest tak, że nie tyle chodzi o wnikliwe czytanie wyników jakichś badań, tylko o zrozumienie funkcji różnych części składowych naszego ciała, części składowych naszego organizmu. I to nie w funkcji z, takiej, z takiego doraźnego punktu widzenia, tylko funkcji z punktu widzenia ewolucji, to znaczy w jaki sposób i dlaczego pewne kierunki ewolucyjne naszego gatunku nastąpiły i w jaki sposób one się na przestrzeni historii ewolucyjnej objawiły. Więc wiadomo, że ostatnimi czasy, czyli z naszego punktu widzenia to jest taki długi okres paruset lat, to bardzo dużo się zmieniło z punktu widzenia gatunku, ale z punktu widzenia historii ewolucyjnej to wciąż jesteśmy jako gatunek bardzo podobni, czy bardziej podobni do naszych pra, pra starych przodków, aniżeli yy, jakoś się znacząco od nich różnimy. W związku z tym nasze ciała y, wciąż są przystosowane na przestrzeni tego bardzo długiego z ludzkiego punktu widzenia czasu ewolucyjnego y, w pewien sposób, który niekoniecznie jest wynikiem współczesnych wyborów lifestyle'owych, życiowych, trybów życia. No, chodzi o to, że gatunek ludzki miał za zadanie, by tak rzec, mówiąc z punktu widzenia ewolucji, dogonić jedzenie lub też uciec, ażeby samemu nie stać się jedzeniem. I to wiele tłumaczy, jeżeli chodzi o nasz układ między innymi krwionośny. To są czynności, czy były to czynności skokowe, to znaczy gwałtowne. W takim sensie, że organizm ludzki nie został, czy nie, wy, nie, nie został przez ewolucję wykreowany po to, ażeby na przykład cały dzień uprawiać jogging, ani też nie został wykreowany po to, ażeby cały, całymi dniami przesiadywać przed monitorem. Tylko y, nasze ciało y, w toku ewolucji y, zostało tak ukształtowane, że ono jest gotowe do gwałtownych, y, skokowych akcji. Więc to, to, to tak na marginesie jest ważną informacją, żebyśmy mieli to na uwadze, bo oczywiście w obecnych czasach to nie są to te, te skokowe, gwałtowne działania typu szybko i bardzo szybko biegniemy, dlatego że musimy uciec przed zagrożeniem, albo bardzo szybko biegamy, żeby dogonić pokarmu, no nie są już takie konieczne. Oczywiście wiadomo, że człowiek ma taki wewnętrzny system chłodzenia, między innymi przejawiający się tym, że się poci, natomiast zwierzę działa zupełnie inaczej pod tym względem. Więc jedną taką metodologią ludzi polujących, próbujących upolować zwierzę, które było od nich szybsze, w takim sensie, że po prostu człowiek by tego zwierzęta nie dogonił, nawet biegnąc na tyle szybko, na ile był w stanie zebrać w sobie siły, to takim szybkim truchtem, czy szybkim, w miarę szybkim biegiem yy, gonił to zwierzę, sprawiał, że to zwierzę nie miało chwilę na to, żeby po prostu spokojnie sobie usiąść, odpocząć i wychłodzić się, ponieważ to zwierzę nie miało tego, tego mechanizmu pocenia, który pozwalało mu się wychłodzić w trakcie y, czynności fizycznej, która zwiększała temperaturę ciała, to w którymś momencie zwierzę po prostu zmuszone było do tego, że po prostu musi się położyć. Położyło się, co pozwalało człowiekowi po prostu go upolować. Um, Ja, ja o tym mówię nie dlatego, tak, żeby, żebym znowu nie został źle zrozumiany, bo, bo są tacy zwolennicy powrotu do tam starych zwyczajów praludzkich na rzecz naszego zdrowia. Nie, nie, nie o to mi chodzi w tej chwili. Chodzi mi tylko o to, żeby zdać sobie sprawę, dlaczego z punktu widzenia ewolucji nasz układ krwionośny, nasze ciało, nasz organizm funkcjonuje w ten, a nie inny sposób. I to, że my odziedziczyliśmy ten organizm, który funkcjonuje we współczesnych uwarunkowaniach, które nijako się mają do tych cech, które wyewoluowały na przestrzeni wieków. Um, więc to tak na marginesie. I teraz um, do rzeczy. To po pierwsze, jeżeli mówimy o układzie krwionośnym i sercu, to tak bardzo ogólnie, znowu zanim tutaj jakby wejdziemy w szczegóły treningu, kardio czy coś w tym stylu, to bardzo ogólnie genetyka i predyspozycje genetyczne są tutaj ważne. Należy po prostu spojrzeć na predyspozycje genetyczne w obrębie własnej rodziny i na to, co kto robił i jakie czynności życiowe kto wykonywał. To znaczy na przykład można śmiało zobaczyć, można jakby są przykłady ludzi, którzy do późnych lat swojego życia na przykład jeździli rowerem i nie chodzi mi w tej chwili o jazdę rowerem w ramach jakiegoś ćwiczenia czy treningu, tylko że na przykład, nie wiem, rowerem jeździli na rynek po zakupy i z powrotem z zakupami. Są ludzie, którzy częściej niż inni na przykład spacerowali. Chodzi mi po prostu o to, że należy mieć świadomość, tak, bo też na przykład no, są ludzie, którzy mieli wrodzone wady serca i to wtedy niezależnie od tego, jakiego treningu ktoś obiera, no to jak ma wrodzoną wadę serca albo w rodzinie jest taka historia y, genetyczna, to po prostu trzeba mieć świadomość, y, z jakimi potencjalnymi uwarunkowaniami genetycznymi jakby wchodzimy w tą kwestię. I to, to wszystko tak w ramach wstępu, że tutaj nie ma jednoznacznie dobrej odpowiedzi, między innymi z powodów, o których wcześniej wspomniałem, że to trzeba znać, czy trzeba brać pod uwagę uwarunkowania genetyczne i ewolucyjne człowieka. <clears throat> No dobrze, no ale już wejdźmy w takim razie w ten temat, mając to wszystko na uwadze. To po pierwsze, to ym, myślę, że istnieje przesąd we współczesnym fitnessie, że ym, kardio, bieganie, ym, jazda rowerem, to wszystko jest ym, konieczne, czy też y, dobre dla układu krwionośnego i serca. I ja w tej chwili y, mówię nie o jakimś skrajnym, tak? Nie mówię o maratonach co chwilę, ani y, jazdy rowerem szybko i przez cały dzień, jak w jakichś zawodach, tylko po prostu mówię o takim trybie ćwiczeń, że ten przesąd, iż to wszystko jest dobre dla serca i układu krwionośnego, y, jest przesądem, który wyrósł na podstawie badań zrobionych w latach mniej więcej sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, na podstawie których w ogóle te współczesne teorie treningu kardio zostały jakby wysunięte, stały się powszechne i się tak rozpowszechniły. Ja w tej chwili nie wchodzę w szczegóły, bo nie chcę, żeby ten odcinek się zamienił w taką historię, skąd się wzięło współczesne myślenie na temat treningu kardio, ale stało się na tyle popularne, że w tej chwili jest to takie, taka oczywistość. No, że wiadomo, że jak tam ruszasz się, biegasz, jeździsz rowerem, robisz jakąś niskointensywną, w takim sensie, że wytrzymałościową pracę, no to wtedy to jest dobre dla serca. I y, wspominam o tym tylko dlatego, że są badania z ostatnich lat, które pokazują, że jednak tak nie jest. I znowu, ten odcinek nie będzie poświęcony temu tematowi.
Bo żeby te badania albo potwierdzić, albo im zaprzeczyć, to trzeba przebadać kilka pokoleń ludzi, którzy tak żyją. A to jest za krótko, nie wiemy, czy to, bo to musisz całą długość życia człowieka. Nie na dany moment, tylko całą długość.
I ja nie będę w tej chwili, nie chcę, ten, nie chcę zamieniać ten odcinek w taką dyskusję na temat tych wcześniejszych badań kontra najnowszych badań. Za wcześnie jest, ażeby tak, takie porównanie uczynić. Wspominam tylko o tym po to, ażeby zapobiec kontrargumentacji względem tego, co zaraz powiem, pod tytułem, że jak to proponujesz, że mamy nie jeździć rowerem i nie biegać, przecież wszystkie badania pokazują, że to jest dobre na serce. No nie wszystkie. I znowu nie twierdzę, że te są w błędzie, a te są nie w błędzie, tylko miejmy taką świadomość, że to jest przesąd w tej chwili, nawet z punktu widzenia badań naukowych. To nie oznacza, że ten przesąd jest mylny, ale jest na pewno przesądem. I teraz jakby chciałbym do, tej, do tego tematu podejść, jak to ja, ze strony praktycznej, a nie badawczo-naukowej. Więc ze strony praktycznej, jeżeli przyjmiemy do wiadomości, że trening siłowy, który jest oczywiście czymś odwrotnym od treningu kardio, bo to tak siłowy jest anaerobowy i aerobowy, w takim sensie, że przy siłowym to człowiek w cudzysłowie nie oddycha tyle, nie ma tyle pracy serca i układu krwionośnego, a przy kardio jest dużo pracy układu krwionośnego i serca, no to z tego punktu widzenia to oczywiście należy uzupełniać trening siłowy o trening wytrzymałościowy, et cetera. Ale W tym ujęciu to trening siłowy definiowany jest jako trening objętościowy, czyli że ćwiczymy z względnie niskimi ciężarami wiele razy w tygodniu, może wiele razy dziennie, na wiele serii, na wiele powtórzeń, nigdy nie do wyczerpania, albo zgodnie ze z tym współczesną nomenklaturą, tam R P E osiem, siedem, ale nigdy nie dziesięć, et cetera, et cetera. I już pomijam mój sceptycyzm względem jakby tej współczesnej nomenklatury, która jest mglista, nieprecyzyjna i tak naprawdę nic nieznacząca. Chodzi mi w tej chwili o to, że w tym zestawieniu, że musimy uzupełnić trening siłowy o trening kardio-aerobowy, to jest przypuszczenie, że trening siłowy jest właśnie treningiem nieintensywnym, nie maksymalistycznym, nie do wyczerpania, nie do wygaśnięcia. I w związku z tym oczywiście trzeba to uzupełniać. Jeżeli trenujemy nieintensywnie, nie mak- nie maksymalistycznie i nie do wygaśnięcia, no to tak, nie obciąża to zanadto system krwionośny, nie obciąża to zanadto serce, nie ćwiczy to tak bardzo serce, więc mm, wtedy jest właśnie, to jest powód, dlaczego to jest ta teoria uzupełnienia. Więc niektórzy robią jakiś kardio przed treningiem siłowym, a niektórzy robią kardio w dniu, kiedy nie robią trening siłowy, et cetera. Natomiast jeżeli y, stosujemy trening wysokointensywnościowy do wygaśnięcia, to jest to trening, który celuje w trening układu mięśniowego, a skutkiem ubocznym albo często nawet ym, pierwszoplanowym, choć niechcąco, jest to trening serca i układu krwionośnego. Dlatego, że przy tak intensywnym wysiłku, przy tak maksymalistycznym wysiłku, przy dużych ciężarach, na małą ilość powtórzeń po dłuższym odpoczynku, kiedy człowiek ma, jest w pełni siły i w pełni zmotywowany, żeby dać z siebie wszystko, to jak najbardziej serce i układ krwionośny pracują i tak naprawdę jak najbardziej trzeba oddychać. Nawet jest takie powiedzenie sławne Dante Trudel, który nie był bezpośrednim zwolennikiem treningu wysokointensywnościowego, ale jego trening był bardzo podobny, powiedzmy był pochodnią albo był jakoś w bliskim związku z tego rodzaju treningiem i Dante powtarzał, tlen to siła. I bardzo często zresztą w takim treningu, kiedy operujemy maksymalnie ciężkimi talerzami, do wyczerpania, to kiedy dochodzi do tego momentu niby wyczerpania, to czasami jest tak, że to nie układ mięśniowy czy dane mięśnie są wyczerpane, tylko że serce i układ krwionośny, że już jakby ta praca stała się, praca przy ciężarach stała się tak wyczerpująca, że nasze serce i układ krwionośny nie nadążają z dostarczaniem tlenu naszym mięśniom. W związku z tym e, wydaje się nam, że doszliśmy do wyczerpania, a tak naprawdę mięśniowego, a tak naprawdę doszliśmy do chwilowego wyczerpania sercowo-krwionośnego. I trzeba wtedy odpocząć i głęboko oddychać, aż nasze serce nie zacznie jakby pracować znowu w normalnym trybie i możemy jeszcze powrócić do dodatkowych powtórzeń. I teraz ktoś się będzie kłócił, że ale to jest kolejna seria, a miała być jedna seria. Nie, miała być do wyczerpania mięśniowego. Więc jeżeli operujesz na tyle dużym ciężarem, że jesteś w stanie za pośrednictwem swojego doświadczenia treningowego zdać sobie sprawę, kiedy to serce ci za mocno bije, żeby robić kolejne powtórzenie, ale nadal masz siłę w mięśniach, no to wtedy wiesz, że po prostu masz robić pauzę, odpoczynek, nawet dłuższą, żeby praca serca przywróciła, jakby wróciła do spokojniejszego rytmu, żeby pooddychać sobie, nabrać sobie tlenu i wrócić do pracy przy ciężarach. I oczywiście po takim treningu, który niby jest wyłącznie treningiem siłowym, to tak naprawdę w ramach tego treningu żeś zrobił trening serca i układu krwionośnego. I wtedy w ogóle znowu z punktu widzenia jakby czystego treningu kompletnie może być zbędny jakiś dodatkowy kardio. Chyba że potrzebujesz, nie wiem, spalić kalorie, ale wiadomo, że nic tak dobrze nie spala zbędnych kalorii jak dobra dieta i że nie ma takiego treningu kardio, który wyrówna szkody złej diety, więc faktem jest, że jeżeli ktoś nie odżywia się prawidłowo, jeżeli ktoś nie dba o swoją dietę, to nie ma takiego treningu kardio, czy takiej ilości biegania, czy jazdy na rowerze, która by wyrównała szkody złej diety. Natomiast yy, to jest taki kolejny argument, to o czym wspomniałem, to jest kolejny argument na rzecz yy, ćwiczenia wysokointensywnościowego. No właśnie wtedy nie musisz poświęcać jeszcze więcej czasu poza olbrzymim wysiłkiem czasowym poświęcenia na trening cztery razy w tygodniu z hantlami, sztangami, maszynami, to jeszcze zamiast robić cokolwiek innego w życiu, to jeszcze masz jeździć rowerem i biegać. No, przy treningu wysokointensywnościowym wystarczy y, raz a dobrze, maksymalistycznie przy dużych ciężarach do wyczerpania mięśniowego wykonywać trening siłowy, który przy okazji, jeżeli mierzymy, tak, jeżeli byście zbadali, popatrzyli na pomiary, jak ciężko pracuje wtedy serce, układ krwionośny, płuca w trakcie takiego treningu intensywnościowego, siłowego, no to to jest też kardio. Więc wszystko jest zawarte w jednym. Pytanie tam padło co do jakby moich obyczajów. No ja bardzo dużo spaceruję. I tu w ogóle jest też taka ciekawostka, bo w tym wątku, co poruszył filozof w dresach, to też było o wypoczynku nie tylko dla układu mięśniowego, ale dla układu nerwowego. I to jest taka ciekawostka, jeżeli chodzi o nasz układ nerwowy, że ponoć jest tak, że jeżeli wykonujemy ruch, dajmy na to spacer albo jakiś jogging, albo cokolwiek, ale to jest jakby stały, systematyczny, już przyzwyczailiśmy się do tego ruchu, na przykład chodzimy tymi samymi ścieżkami, albo nawet jeździmy rowerem tymi samymi ścieżkami, to wtedy nasz układ nerwowy nie jest aż tak bardzo obciążony, dlatego że robi coś, do czego jest przyzwyczajony i przystosowany. Natomiast wtedy, kiedy y, robimy jakiś ruch, który jest nowością dla nas, na przykład spacerujemy w nowym miejscu i co chwilę skręcamy, a to w lewo, a to w prawo i to się obracamy, bo a ciekawe co jest tędy, a ciekawe co tamtędy. Albo na przykład nie, nie, nie jesteśmy tak dobrze zorientowani w terenie, chodzimy po jakichś górach i nie chcemy się przewrócić i nie do końca jakby, znaczy widzimy, co mamy przed nogami, ale no musimy jednak patrzeć, bo pierwszy raz to widzimy. No to wtedy układ nerwowy jest nieco bardziej obciążony, więc takie powiedzenie, że lekki spacer nie jest zbyt obciążający dla układu nerwowego, to jest prawda, chyba że to jest lekki spacer w totalnie nowych okolicznościach, w zupełnie jakby nowym miejscu, więc to, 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 to należy brać pod uwagę. Natomiast w, i w moim wypadku te moje spacery są zwykle po znanych mi drogach.
I rzeczywiście no, ze wszystkich form ruchu, typu bieg, rower, to ja jestem wielkim zwolennikiem po prostu spaceru. Między innymi dlatego, że spacer jest na tyle powolną czynnością, jeżeli chodzi o dosłownie prędkość, z jaką się poruszamy w przestrzeni, że możemy też cieszyć się widokami albo na przykład skupić się na myśleniu albo na rozmowy, jeżeli spacerujemy z kimś. Czyli wtedy też można przebywać z, z tą drugą osobą, czyli, czy, czy też z, tą, z tymi drugimi osobami, a nie być bardziej skupieni na to, ponieważ poruszamy się szybciej, żeby się, nie wiem, z kimś nie zderzyć albo z czymś nie zderzyć. Um, zasadniczo ja nie mam jakiś, nie mam nic przeciwko, jak komuś się podoba jazda rowerem albo pływanie, albo jogging. Y, oczywiście jestem nieco sceptyczny wobec wszelkich form biegania, łącznie z joggingiem z punktu widzenia jakby obciążenia stawów i kolan. I tak jak do dzisiaj nie spotkałem nikogo, nie spotkałem nikogo, który byłby już jakby powyżej dwudziestu paru lat, kto by nie skarżył się na kolana albo nie, nie miałby w ogóle jakichś gorszych doświadczeń z kolanami przy grze w piłce nożnej, koszykówce i wszystkich tych sportach, gdzie jest bardzo dużo skakania i obracania się gwałtownego, tak, że biegniemy w jednym kierunku i gwałtownie obracamy się, żeby biec w drugim kierunku, to tak też nie spotkałem nikogo, kto by był powyżej dwudziestu paru lat i biegał, i teraz niektórzy może biegają więcej, inni mniej, ale systematycznie by biegał i nie skarżył się w którymś momencie na stawy. Znowu, czy to kolano, czy to coś innego, dlatego że mimo, że jest to niskointensywna praca z punktu widzenia naszych mięśni i jest to pożyteczne w jakiejś mierze dla naszego serca i układu krwionośnego, aczkolwiek, jak zaznaczam, nie do tego stopnia, do którego istniejące przesądy sądzą, bo niektóre badania bardziej nowoczesne pokazują, że wcale nie jest to takie zdrowe dla naszego serca, jak nam się wydawało. No to jest to obciążenie dla stawów, które staje się w miarę bardziej kłopotliwe, im bardziej jesteśmy starsi. I tak samo zresztą jest z treningiem siłowym objętościowym, tak? Bo jednym z moich głównych tez i argumentów przeciwko treningowi objętościowemu jest, że nawet gdyby założyć, że dla, z punktu widzenia naszych mięśni trening objętościowy, gdzie trenujemy, nie wiem, pięć razy w tygodniu przy lekkich ciężarach, robimy dziesięć serii i dziewiętnaście powtórzeń wszystkiego, jest lepszy lub równie dobry dla naszych mięśni, co ten mój tam trening wysokointensywnościowy, to wielokrotnie częściej otwieramy i zamykamy stawy.
I ja rozumiem, że każdy trenujący stara się obciążać mięśnie, a nie stawów. Ale jeżeli ciągle otwierasz i zamykasz stawy, to nawet przy niskim ciężarze to obciąża stawy. A stawy nie regenerują się tak jak mięśnie. Więc trzeba naprawdę być zachowawczym, jeżeli chodzi o nasze stawy. I dlatego mniej serii, a najlepiej jedna seria, mniej powtórzeń yy, i większy ciężar, to z punktu widzenia stawów jest lepszym pomysłem. Trening objętościowy obcią- obciąża stawy, tak jak jogging i bieganie obciąża stawy. Z rowerem nie jest tak źle z tym obciążeniem stawów, więc już jeżeli ktoś lubi na świeżym powietrzu się poruszać nieco szybciej, to o, nie wiem, no ja gdybym miał wybór, no to zawsze bym wybrał rower zamiast e, jakiś jogging, szczególnie gdybym miał to robić bardziej systematycznie. Ym, można szybciej jeździć rowerem, można wolniej. Jeżeli chodzi o właśnie tą różnicę między szyb, szybkością, pręd, ta kwestia prędkości, no to oczywiście gdybym był zmuszony do biegania, gdyby była sytuacja, że tam ktoś mi mówił, humanisto, musisz biegać, to jest twój trening, nie, nie wolno ci robić czegokolwiek innego, no to bym optował za sprint. O, czyli zamiast jogging codziennie, to bym robił sprint tam, nie wiem, dwa razy w tygodniu i bym starał się o jak najszybszy sprint na tam, nie wiem, sto metrów, czterysta metrów czy coś takiego, bo to jest działanie, czy to jest czynność analogiczna do treningu wysokointensywnościowego, czyli zachowujemy stawy, nie otwieramy i nie zamykamy stawów, czyli w tym wypadku kolan, tak często. Obciążenie jest większe, dlatego że przy tak szybkim poruszaniu się to próbujemy szybciej ruszyć ciężar naszego ciała w przestrzeni, aniżeli przy joggingu. I praca układu krwionośnego serca jest o tyle mocniejsza przy sprincie, aniżeli przy joggingu, że myślę, że to jest lepsza opcja, aczkolwiek chyba nie taka popularna, bo y, można często zauważyć ludzi, którzy y, joggują w parku albo na ulicy, a trochę chyba rzadziej widzimy kogoś, kto uprawia sprint y, hobbystycznie. Y, No ale i tyle, tak? Tutaj jakby na, jakby na tym temacie yy, myślę, że nie ma, nie mam zbyt wiele więcej do dodania.
Bardzo wiele osób woli kardio jako główną formę ćwiczeń fitnessowych, bo na przykład nie interesują się siłą, nie chcą większej masy mięśniowej, chcą schudnąć, więc im się wydaje, że im więcej będą się ruszać, tym więcej spalą kalorii i że to jakoś jakby pomoże. I ponieważ to jest mniej obciążające dla układu mięśniowego, ale zarazem jakby człowiek czuje się zmęczony, jakby wykonał dobrą, do, kawał dobrej roboty, no to rzeczywiście jest bardzo dużo zwolenników takiego treningu kardio różnego rodzaju. I w porządku, no jakby lepsze to niż nic i lepsze to niż siedzenie przed telewizorem. Czy to jest najlepszy trening dla serca, najlepszy trening dla układu krwionośnego, to już jest jakby kwestia celów. Jak zwykle optowałbym po prostu za intensywnym treningiem siłowym, który przy okazji jest świetnym treningiem serca i układu krwionośnego. No i tyle. I do usłyszenia w kolejnym, kto wie, może kolejnym odcinku naszego sympozjum filozofów o kulturystyce i treningu.